Dzień dobry, witam wszystkich, a to jest kanał o zdrapkach. Ja jestem Jacek i właśnie dzisiaj przygotowałem taki pakiet, czyli mamy do czynienia w tej chwili ze zdrapkami za 5 zł. Jest to taka paleta różnych zdrapek, jak i do tego mamy jedną zadychę i pełny portfel za 30 zł, widzowie. Ja z tego miejsca zapraszam do oglądania właśnie tego mojego filmiku. Sprawdźmy, co kupując właśnie taki pakiet za 80 zł, myślę, że tu jest, można z powrotem od lotto sobie wyciągnąć, a wakacje, urlopy właśnie trwają, a ja kocham lotto. Ok, kochani, na stole widzimy pierwszą zdrapkę. Ja właśnie podnoszę zdrapaczek. Jest to zdrapka z numerem 27, a to są, uwaga, wygrywające liczby. I proszę bardzo, w Twoich liczbach pierwsza trzynastka, czyli trzynastka przyniosła nam od razu szczęście, czyli mamy wygraną. Jest to super. Jest liczba 32, jest liczba 4, 17, mamy liczbę 20, a w drugim rzędzie 36. Jest liczba 27, czyli jest tym samym druga wygrana. Do tego jest 7, liczba 33, liczba 3, jak i 31. Tu było blisko. Mamy 28 również blisko, 23 i liczba 29. Widzowie, ja pozwolę sobie pierwszą odkryć trzynastkę, czyli pierwszą naszą wygraną, czyli jest to 5 zł i pod liczbą 27 mamy następną piątkę, czyli w tym kuponiku mamy 10 zł. Pięknie, widzowie. Proszę bardzo, morze kasy. Czy ta zdrapka umie pływać? Chyba tak. I to są wygrywające liczby. Widzowie, takie oto wygrywające liczby, a w Twoich liczbach pierwsza odkryła się 32, 17 mamy, 19, 28, 22, jest 23, 30 i trójeczka, czyli dziękujemy. Proszę bardzo. Napływająco dzisiaj niedziela. Mam nadzieję, że każdy dziś nad wodę pojechał. Trzeba wypoczywać, korzystać z wody, z gór, a ja tu właśnie Widzicie, co ta powierzchnia tutaj. Ja nie będę tak robił. Widzowie, proszę bardzo, ja sobie wyciągnę drapaczek, na przykład taki, co będę się męczył. I zdrapak zrobi robotę za mnie. Mamy 8, mamy 35, mamy 19, 28. Jest to trójka i niżej jest liczba 4. Obok było 34, 16, również blisko, 17 nie ma i ostatnia 25. Dziękujemy. Ok. No to zdrapka z numerem 13, Askier i trzy identyczne symbole musimy tutaj właśnie odsłonić. I jest biedronka, niestety sowa, podkowa, a niżej słońce, czyli zdrapeczka również na prawą stronę. I duży lotek, proszę bardzo. Mamy oto takie wygrywające liczby, a zaczęło się od 2, 11, 18, 27, 34 i szansa jeszcze jest, była szansa, czyli dwie liczby. Jest 28, 36, 46 i już nie ma szansy. <clears throat> Przepraszam. Mamy jedynkę, siódemkę, 26, 36 i pozamiatane 3, 15, 27 i pozamiatane również 9, 12, 17 i niestety 6 i również pozamiatane, czyli V i Z, zdrapeczka na prawą stronę. Widzowie, pięknie, pięknie nam to idzie. I tu znowu zdrapka bardzo twarda. Widzowie, a to są wygrywające liczby w tej oto zdrapeczce. I 28 na końcu. A co ja tu widzę? Pierwszą liczbę 35. Do tego mamy 36, jest za wysoko, 14, było blisko. 19, nie mamy, 12, również blisko, 30 liczba, blisko, 17, 24, 27, blisko i 4 również było blisko.
Ja już mam następną zdrapkę, jest to retro klasa za 5 zł, numer 38. A tu krótka piłka, diament albo konieczynka. Czyli nie było. Dziękujemy. Następna zdrapencja. Zdrapencja i proszę bardzo, mamy bonus, a w nim jest winogrono i oto wygrywające liczby. Tak to wygląda. Pierwsza liczba 24 się ukazała, szóstka jest blisko, czyli było blisko, 17, 38 również blisko, 29, 23, 35, jest 9, jest 11 i 1. Czyli ta zdrapka również na prawą stronę, widzowie. I właśnie to jest ten moment. Mamy ostatnie dwie wielkie zdrapki i jedna z nich jest Gwiezdna Fortuna. Ja wiem, że od razu to jest twarda powierzchnia. Czyli widzowie, zmieniam zdrapak i odkrywamy wygrywające liczby, a one są następujące. Ok, a w Twoich liczbach pierwsza liczba, uwaga, jest 18, mamy blisko. 39, 42, za wysoko, 12, już lepiej, 29, widzowie, 34, nie mamy, 28, tu widzę 8 liczbę 16, było blisko, liczba 24, a niżej wyskoczyła liczba 41, do tego jest 21, nie mamy 13, nie mamy, 14 jest, 11 nie pasuje, 9 również nie pasuje, dwójka za nisko, jedynka jeszcze gorzej, 19 nie ma, 4 obok i 22. Dziękujemy zdrapce. Widzowie, czyli jest ten moment, w którym można sobie otworzyć pełny portfel i tu mamy numer 21. Ja właśnie otwieram. Czyli pełny portfel jest otwarty.
I ja sobie zaczynam zawsze od gry trzeciej. I odkrywamy te właśnie banknoty, a w nich musimy wydrapać trzy identyczne kwoty. I tu się grubas pokazał, dwie stówy się pokazało, trzy dychy po raz drugi, stówa wyskoczyła, stówa po raz drugi, chce nas nastraszyć, 50 tysięcy po raz drugi, 150 zł i ok. Czyli to była trzecia gra, a jesteśmy teraz w parach i w tych kartach musimy identyczne karty odkryć. Proszę bardzo, widzowie, jest tu pierścień, tu jest ok. Konięczyna, niestety, banknot i walizka. I tym samym, widzowie, jesteśmy już w grze numer 1. Jest to pełny portfel numer 21. Proszę bardzo. Mamy szczęśliwe, wygrywające liczby. I te liczby musimy odsłonić, wygrać, trafić niżej. Zaczęło się od 32, 9, 16. Jest! Jest! Widzowie, jest! Będzie gruby urlop czy nie? Mówcie proszę. 16 trafione. I tylko pytanie, czy coś jeszcze wskoczy? 8. Ja dopiero wstałem, jest sobota, widzowie. Jeszcze muszę się obudzić, trochę kawę wypiłem, ale widocznie jeszcze nie jestem obudzony. Wczoraj sobie pozwoliłem w GTA 5 pograć trochę dłużej i tak to wyszło. 7, mamy 5, 34, 24, ale 16 liczba nic mi nie mówi. Nic nie kojarzę z tą liczbą. Poczekajcie, który dzisiaj jest? 16. Co to jest za liczba? Jakaś taka niespotykana. 23. Nie ma. 6. Jest 33. 26, a już myślałem, że to jest 28. Ok. I widzowie, ostatnie na dole 4. Tutaj liczby 31, 25, 3. Było blisko i dycha. Czyli co, widzowie? Mamy pełny portfel, 16 podwójnie, a ja odkrywam, ile trafiliśmy i uwaga, jest to 30 zł. Jak najbardziej akceptowalny wynik. Do tego dorzucam tę zdrapkę za 10 zł i to jest właśnie cała suma, którą dzisiaj wydrapałem. Ja dziękuję za wspólne oglądanie, zapraszam na nowe filmy. Hej!